dziewięćdziesiąt dziewięć procent facetów tego nie robi, a kobiety to uwielbiają. Wiedziałeś, że w świecie związków istnieje tajny język? Język, który, gdy go rozszyfrujesz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki łączysz się z kobietami. Cześć, jestem Sally i dzisiaj odkryję przed tobą siedem sekretów, które kobiety kochają, ale rzadko się do nich przyznają. Przygotuj się na fascynującą podróż do kobiecego wszechświata. Wyobraź sobie, że potrafisz czytać w jej myślach, rozumieć jej najgłębsze pragnienia i dokładnie wiedzieć, co zrobić, żeby ją zdobyć. Brzmi niemożliwie? Cóż, wcale tak nie jest. I właśnie tego dzisiaj cię nauczę. Ale zanim zaczniemy, musisz coś dla mnie zrobić. Jeśli naprawdę chcesz rozwikłać tę tajemnicę i stać się nieodparty, kliknij teraz przycisk Lubię to. To nie tylko pomoże mi dotrzeć do większej liczby facetów takich jak ty, ale także będzie twoim zobowiązaniem do zastosowania tego, czego się nauczysz. Zrobione? Idealnie. Zaczynajmy. Pierwszy sekret. Magia dotyku przed intymnością. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wiele randek kończy się frustracją, nawet jeśli wszystko wydawało się idealne? Odpowiedź może leżeć dosłownie w twoich rękach. Kobiety uwielbiają masaż przed intymnymi chwilami, ale niewiele powie to otwarcie. Dlaczego? Bo dla nas, kobiet, więź emocjonalna jest tak samo ważna jak fizyczna. Masaż to nie tylko fizyczny relaks. To sposób na powiedzenie „zależy mi na tobie” bez użycia słów. To pokazanie, że jesteś gotów poświęcić czas i energię na jej przyjemność. Mężczyźni, którzy to rozumieją, mają ogromną przewagę. Tworzą atmosferę zaufania i intymności, która wykracza daleko poza płaszczyznę fizyczną. Ale uwaga! Nie mówię o ugniataniu jej jak ciasto. Kluczem jest subtelność, dbałość o szczegóły. Obserwuj jej reakcję, słuchaj jej oddechu. Masaż to taniec, a ty musisz nauczyć się kroków. Drugi sekret. Sztuka szacownego flirtu. Wielu mężczyzn myśli, że kobiety nie lubią być flirtowane. Duży błąd. My to uwielbiamy, ale pod jednym kluczowym warunkiem. Musi to być robione z szacunkiem i inteligencją. Flirt jest jak partia szachów. Każdy ruch się liczy, a strategia jest kluczowa. Dobrze przeprowadzony flirt sprawia, że kobieta czuje się pożądana, ale nie uprzedmiotowiona. To delikatna równowaga między okazywaniem zainteresowania a utrzymywaniem tajemnicy. Użyj humoru, praw szczere, ale subtelne komplementy. Sekretem jest sprawienie, by się uśmiechnęła, a jednocześnie zostawienie jej ciekawej twoich prawdziwych intencji. Trzeci sekret – moc głaskania po włosach. Wydaje się proste, prawda? Ale za tym gestem kryje się nauka.
Skóra głowy jest niezwykle wrażliwym obszarem, pełnym zakończeń nerwowych. Kiedy głaszczesz kobietę po włosach, nie tylko dotykasz włosów, aktywujesz kaskadę przyjemnych doznań. Ale uwaga, wyczucie czasu jest wszystkim. Ten gest powinien być zarezerwowany na chwilę intymności, kiedy istnieje już nawiązane połączenie. Jeśli zostanie wykonany w odpowiednim momencie, może zadecydować o tym, czy zostaniesz uznany za zwykłego faceta, czy za tego faceta. Czwarty sekret – ręka na plecach w miejscu publicznym. Ten pozornie prosty gest ma dla kobiet głębokie znaczenie. Przekazuje ochronę, troskę, a przede wszystkim dumę z bycia z nią. To niewerbalny sposób na powiedzenie „jesteśmy w tym razem”. Kluczem jest tu delikatność. Nie powinien to być gest zaborczy ani kontrolujący. To łagodna obecność. Stałe przypomnienie, że jesteś tam, obok niej, gotowy ją wspierać. Ten rodzaj mowy ciała przemawia bezpośrednio do kobiecego instynktu poszukiwania niezawodnego i obecnego partnera. Piąty sekret. Bycie jej bohaterem. Teraz posłuchajcie uważnie, bo to jest kluczowe. Kobiety uwielbiają, i powtarzam, uwielbiają, kiedy mężczyzna broni je w trudnych sytuacjach, ale jest w tym haczyk. Rzadko się do tego otwarcie przyznają. Dlaczego? Bo żyjemy w erze kobiecego empowermentu, gdzie wiele kobiet czuje, że muszą być silne i niezależne przez cały czas. Ale prawda jest taka, że w głębi serca wciąż istnieje to pierwotne pragnienie posiadania obrońcy. Nie mówię o ratowaniu dam w opałach. Mówię o małych gestach, uprzejmej interwencji, gdy ktoś jest dla niej niegrzeczny, wspieraniu jej w dyskusji, nawet tylko spojrzeniem współudziału, lub po prostu byciu przy niej w niekomfortowych sytuacjach. Kiedy to robisz, aktywujesz w niej coś głębokiego i pierwotnego. W jej oczach stajesz się kimś, komu może zaufać, kimś, kto będzie przy niej w trudnych chwilach. I uwierz mi, to jest niesamowicie pociągające. Szósty sekret. Moc snów. Czy słyszałeś kiedyś, że sny są językiem podświadomości? Cóż, wykorzystaj to na swoją korzyść. Powiedzenie kobiecie, że śniłeś o niej, jest jak otwarcie drzwi prosto do jej serca. Kiedy mówisz jej, że pojawiła się w twoich snach, mówisz między wierszami, że zajmuje twoje myśli, nawet gdy nie jesteś świadomy. To sprawia, że czuje się wyjątkowa, pożądana i przede wszystkim obecna w twoim życiu w głęboki i znaczący sposób. Ale uwaga! Wykonanie jest kluczowe. Nie wymyślaj skomplikowanych ani dziwnych snów. Trzymaj się prostoty i szczerości. Coś w stylu, wiesz, to dziwne, śniłem o tobie wczoraj wieczorem. Po prostu rozmawialiśmy w kawiarni, ale obudziłem się z tak przyjemnym uczuciem. To wystarczy, aby zasiać potężne ziarno w jej umyśle. Siódmy sekret – urok brody. Teraz, jeśli zawsze chciałeś zapuścić brodę, mam dla ciebie świetne wieści.
Wiele kobiet uważa brodę za niesamowicie atrakcyjną, ale niewiele przyzna się do tego otwarcie. Broda to nie tylko dodatek do twarzy, to symbol męskości, dojrzałości i, wierzcie lub nie, płodności. Badania pokazują, że kobiety często kojarzą mężczyzn z brodą z takimi cechami jak siła, ochrona i zdolność do zapewnienia bytu, ale nie byle jaka broda. Zadbana broda pokazuje, że dbasz o swój wygląd, nie będąc zbyt próżnym. To idealna równowaga między rustykalnością a wyrafinowaniem i, co najważniejsze, pokazuje, że nie boisz się zaakceptować swojej męskości. Teraz, zanim ujawnię specjalny bonus, który obiecałem, chcę, żebyś na chwilę się zatrzymał i zastanowił, ile z tych sekretów już znałeś, ile zastosowałeś w swoim życiu. Jeśli odpowiedź brzmi niewiele lub żaden, nie martw się. Ważne jest to, że teraz masz tę wiedzę. Przy okazji, jeśli chcesz jeszcze głębiej poznać te tajne kody atrakcyjności i odkryć techniki psychologiczne, behawioralne i emocjonalne, o których niewiele osób wie, gorąco polecam moją książkę Sekrety atrakcyjności. Tam ujawniam kulisy tego, co naprawdę budzi pożądanie i więź w kobietach, w praktyczny, bezpośredni i transformujący sposób. To obowiązkowa lektura dla każdego mężczyzny, który poważnie podchodzi do swojej ewolucji emocjonalnej i swoich związków. A oto bonusowy sekret, coś, co może wydawać się proste, ale ma głęboki wpływ. Mocne uściski i pocałunki w czoło. Brzmi głupio? Wcale nie. Te gesty niosą ze sobą ogromne znaczenie emocjonalne dla kobiet. Mocny uścisk to nie tylko kontakt fizyczny. To sposób na powiedzenie: jestem tu dla ciebie. Jesteś ze mną bezpieczna. To demonstracja siły i jednocześnie uczucia. A pocałunek w czoło? To czyste złoto. Przekazuje ochronę, czułość i, co najważniejsze, szacunek. To tak, jakbyś mówił: jesteś dla mnie bezcenna, bez użycia ani jednego słowa. Teraz wyobraź sobie, że opanowałeś wszystkie te sekrety. Wyobraź sobie, że potrafisz czytać między wierszami, rozumieć, czego ona naprawdę chce, nawet gdy tego nie mówi. Stałbyś się praktycznie nieodparty. Ale pamiętaj, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Wykorzystuj tę wiedzę mądrze, zawsze szanując jej granice i pragnienia. Kluczowe pytanie brzmi, co zrobisz z tymi informacjami? Czy nadal będziesz robić to samo, oczekując innych rezultatów? Czy zrobisz następny krok i naprawdę zmienisz swoje życie miłosne? Jeśli dotarłeś aż tutaj, wiem, że jesteś inny. Wiem, że jesteś gotów na tę zmianę. I dlatego chcę cię specjalnie zaprosić. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Dlaczego? Bo ten film to tylko wierzchołek góry lodowej. Mam o wiele więcej do podzielenia się z tobą, sekretów, które mogą zrewolucjonizować nie tylko twoje związki, ale całe twoje życie.
Subskrybując, nie tylko uzyskujesz dostęp do większej ilości treści, dołączasz do społeczności mężczyzn zdeterminowanych, by stać się najlepszą wersją siebie. Mężczyzn, którzy rozumieją, że prawdziwa moc nie tkwi w manipulowaniu, ale w zrozumieniu i prawdziwym nawiązywaniu więzi.